Cześć, siema, witam. Tu Szalony Kolekcjoner. Znowu mamy nocne nagrywanie. Postanowiłem zrobić kolejny konkurs, w którym nagrodą jest ta karta XXL z limitowanej edycji. To jest Robert Lewandowski, zresztą chyba każdy o tym doskonale wie. Jak wiecie, Panini lubi nas co jakiś czas zaskakiwać i wymyśla różne dziwne projekty kart. No i jedną z takich kart była karta wypuszczona przez nich niedawno. Kartę tą charakteryzowało, to mam ją tutaj zresztą, kartę charakteryzowało, przepraszam, to, że była przezroczysta. I pytanie brzmi, w którym roku, jakiej edycji i co przedstawiała jedna z niedawno wypuszczonych kart przezroczystych przez Panini. Zwycięzca konkursu dostanie tą kartę. Podejrzewam, że na początku może będzie ciężko, może nie będzie ciężko Wam trafić, natomiast później będzie się to odbywało na zasadzie kopiuj wklej, więc zwycięzcę wyłoni losowanie. Także pytanie brzmi, w jakim roku, jaką kartę i co przedstawiała, w jakim roku, jaką kartę wypuściło Panini i co ona przedstawiała. Przypominam, że karta była przezroczysta. Odpowiedź wraz z losowaniem nakręcę pod koniec tygodnia. Myślę, że to będzie piątek lub sobota. Dziękuję. Zapraszam na kolejne moje filmy. Za chwilę będę robił nocne unboxingi przesyłek od Was, w tym jeden będzie dosyć ciekawy. Pozdrawiam Was, Szalony Kolekcjoner, cześć.